Siema. Dzisiaj będę skakać. Bardzo, bardzo wysoko. Więc zaczynajmy. Pokażę najpierw wam, jak wysoko to jest. Okej, wiem, że to się nie wydaje, jakby było wysoko, ale czekajcie, ja zrobię tak, żeby było bardziej moje. Żeby to było, co ja jakby widzę, kiedy jestem na samej jej górze. No, to jest, co ja widzę. Tak daleko muszę. Tak, z takiej dużej drabiny. Czekajcie, to ja was gdzieś wezmę. Okej, więc będę teraz skakać. Buty schodzę. I tak. Tak wyglądam, kiedy tak robię. Pokażę wam, jak widzę to. Więc teraz sam będę skakać. Od razu na materac jest najlepiej, bo no, wtedy się nie przedziurawi trampolina zbyt bardzo. Jeszcze raz. Dobra, więc już na teraz to pa. To jest, co ja widzę. To nie jest z innych klipów, no ale to jest po prostu, co ja widzę. Tak? Więc skaczę. Okej. Jak widać, to tam nikogo nie ma, więc spróbuję tak jeszcze raz. Okej. Dobra, to może coś zrobię? Może takie coś? Mam nadzieję, że wam się spodobało. Trochę zbyt daleko skoczyłem i teraz tutaj jestem. Tak. Wylądowałam na stacji kosmicznej. Dobra. Następnym razem pokażę wam, jak mi idzie. Więc pa.